I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie się działo. Zaraz jadę po moją mamę, jedziemy na zakupy, żeby wybrać dla niej kreację na jej urodziny. Moja mama chce sobie kupić coś fajnego na tą okazję. Mam nadzieję, że coś znajdziemy, bo nie mamy za wiele czasu. Ja też coś poszukam. Będziemy się malować, szykować na ten wieczór. No po prostu zapraszam Was na spędzenie dnia ze mną.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I.
Powiedz cześć, Anastazja. Właśnie doszła babcia. Też jesteśmy bardzo ładnie dzisiaj ubrane. Widzę na jasny kolor koszulę, tak jak ja. Jedziemy na zakupy. Pierwszy sklep, idziemy do Zary, a później przelecimy inne sklepy. Zobaczymy, czy jeszcze coś jest ciekawego. Jakbyś chciała fajną marynarkę, no to tu są w promocji. Patrz, jaka fajna. Taka dłuższa, do fajnych spodni.
No fajna, ale nie takie coś. Ja bym chciała, jak już to jasne.
Tylko te pufu, fajna koszula, ale taka fajnie tutaj, bo to się zawiąże i to będzie ten, ale to dwa razy wypierzesz i te pióra będą później nieciekawe według mnie.
Bardzo. Dla mnie.
Bardzo fajny sweterek, bardzo fajny kolor, krótki, taki bardzo młodzieżowy. To jest też fajne, to się fajnie nosi, nie?
Mhm.
Do jakichś spodni lejących czy do spodenek.
Tylko to trzeba.
O, ale ładny sweterek. 25 euro z takim dodatkiem, zobaczcie. A, to bluzeczka. Super. Takich na przykład szarych spodni. Mam takie spodnie, tylko w kratkę. No widzę, że jest takie kolorowe bardziej.
Taki kolor mi się podobał.
Spódnica. Taki kolor ci się podoba, nie? Jasny.
Mhm.
Ho preso due taglie e sono queste qua a costina a zampa. E il tessuto è tipo un po' leggero, un po'. Non è proprio leggerissimo. Guardando ma non ci sono.
Ja też przymierzę sobie kilka rzeczy.
Che bello questo qua è tipo 300.
No. Mam w każdym kolorze tą bluzkę i teraz jest i błękitny.
Solo la magliettina.
Jesteśmy w przymierzalni, Anastazja i ja w takiej dużej i mierzymy. Przymierzyłyśmy pierwsze stylizacje. Co myślicie o czymś takim? Wybrała mi Anastazja. Ona sobie przymierzyła spodnie na dziś wieczór, a ja ten komplet. No powiem Wam, podoba mi się bardzo. Chodziłabym. Nie mam teraz odpowiedniej bielizny. Zaraz zapytamy babci Eli. O, więc moja mama nigdy nie ubiera spódnic, więc się czuje... Nie, bo to bluzka jest do spódnicy, mamo, nie na zewnątrz.
Ale ja nie chcę.
Nie, okej, przymierz spodnie. O, widzisz, one lepiej wyglądają niż właśnie na wieszaku. I nawet do takiej koszuli tylko włożyć z przodu, a z tyłu, żeby koszula wisiała. I fajne te rękawki są, jakieś takie nietypowe trochę, nie? Jak to się tak zapina? Nie, to chyba się jakoś...
Może to odepniesz dalej za to.
A, i tu zapinasz? Nie. No w każdym razie tak mi się podoba. Fajny kolor i fajnie byś wyglądała w takiej koszuli i spodniach. Hmm? Taki rodzaj, no. Taka nietypowa jest właśnie. Mi też. Widzisz, a tam ci się nie podobała. Fajnie to wygląda. Bardzo elegancko i bardzo... Hmm? Nie jesteś przekonana? No i sweterki. Sweterki, które uwielbiam, które Wam co roku pokazuję. Zawsze kupuję sobie przynajmniej jeden na nowy sezon. Jest i w formie golfu, i w formie bluzeczki. Bardzo lubię i tego koloru w zeszłym roku nie było. Także bierzemy oba. Zakupy zrobione. Anastazja dostała prezent, ja też i mama zrobiła małe zakupy.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
Szukamy też butów dla mojej mamy do tej kreacji. Na przykład te są bardzo fajne, eleganckie. Barka w promocji, przecena z 89 euro na 80, więc tak naprawdę żadna promocja. Taka finta promocja. Ale te też są bardzo fajne. Jakbym miała wybrać, to też w takim żywym kolorze, ale moja mama już chce coś na niższym obcasie i bardzo delikatnego. A jeszcze zobaczymy sobie nową kolekcję. Co jest ciekawego. Na przykład te nie bardzo. To są buty, które bardzo, bardzo mi się podobają. Bardzo. Takie buty teraz poluję na nie. 99 euro ze skórki mięciutkiej. Super. Są też takie bardziej kwadratowe z przodu. Też bardzo fajne. 120. To są buty teraz, na które poluję.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
I w pinku nie mamy. O, ta jest. No, wyciągnij.
Ale to nie jest ten typ. Nie, nie, to nie jest ten typ.
To nie jest ten rodzaj, co byś chciała. To byś chciała taką lejącą, nie?
Lejącą i taką.
Ale to nie jest twój styl, absolutnie.
I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
Perché questa un po' più...
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
Le vuole per i jeans, ma anche per un pantalone elegante.
I know you told your friend you're not okay.
Guarda questa, mi sembra...
And tell me what's wrong and why you never
Perché questa è un doppio petto aperto.
Sì, esatto.
said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I
Ta fajna. Nie podoba Ci się? Za długa?
La manica, calcola che la manica.
look away. But I've known you too long, it hurts to
Questo è un blazer.
Quanto...
watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Sì, questo è il blazer, sì. Nie jest łatwo znaleźć coś ciekawego, jak się szuka coś konkretnego. I moja mama szuka właśnie takiej konkretnej marynarki, takiej, żeby była tak jakby z lnu, dłuższa, żeby to był blazer. No ona ma ten look już w głowie. Ja wiem, jak to jest, bo ja też tak czasem mam. Mam look w głowie i musi być tak, jak ja chcę. Idziemy jeszcze zobaczyć buty, torebkę. No, ubierzemy się od góry do dołu. Jesteśmy w Patrycji Pepe. Też szukamy tutaj coś ciekawego. Znaleźliśmy marynarkę w kolorze, którą chce moja mama. Fajna. Fajna, bo nie jest za długo. Nie, moja mama jak powie, że nie, to nie. Musimy też wybrać torebkę. Wciąż są kolory modne. Jest takim plastikowym łańcuszkiem. Oczywiście jesteśmy w sklepie Furli. Ja bardzo lubię torebki Furla. Są dobrej jakości. To też fajne bauletto. Teraz są bardzo modne. I oczywiście torebki, które ja lubię. I kolor, który uwielbiam. Fajna taka torebeczka tego typu albo ta. Flavio Castellani. Tu jest ta sukienka, mamo, co ja mierzyłam. Pamiętasz? Ta czarna, co mi powiedziałaś, że mam sobie kupić. To jest ten sklep.
No, jest piękna.
No, to jest ten sklep. Widzisz, tu są przeceny, mamo, 70%. Jakbyś tu znalazła, marynarki są tam, ale one są bardzo sztywne. To nie są takie lejące, wiesz? Tu masz marynarki, widzisz. No ta jest taka jedynie.
To jest taki typ jak tamte, co oglądałyśmy.
No. To znaczy, może tutaj nie wygląda to dobrze, ale jak ją przymierzymy, to na pewno będzie...
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
Fajnie w niej wyglądasz. Ona wygląda bardzo fajnie. Z tyłu ci robi taką talię, że szok. Nic, moja mama przymierzyła marynarkę i zakochała się w marynarce. Znalazła dokładnie to, co chciała. Moja mama jest szybka w zakupach. No a tutaj ten sklep jest na pewno warty polecenia, bo rzeczy są bardzo wysokiej jakości.
Devi prendere Questo.
A ja za to bym tym razem kupiła płaszcz. Przepiękny, bardzo mi się podoba, taki dłuższy. Tą sukienkę mierzyłam, pamiętacie, czarną, bardzo ładnie leży, ale zaczynają mi się podobać też takie komplety. No super, taka spódniczka krótka i do tego taki sweterek, coś a la Chanel, super.
Bellissimo.
No i ten płaszczyk też jest super. I sukienka pod spód też na jakąś taką specjalną okazję. Cieszysz się? <laughs> Ja wiem, jak to jest, jak człowiek znajdzie dokładnie to, czego chce. Prawda? <laughs> Idziemy dalej, bo jeszcze musimy kupić torebkę i buty.
Ora possiamo andare a vedere le mie borracce.
Anastazja chce kupić za to butelkę do szkoły na wodę. Tą taką, wiecie, boracza się to nazywa. Torebka, buty.
Borracce?
Nie, skończymy do kolacji, damy rady, <laughs> zdążymy.
No, io sto già morendo di fame.
Chwilowy relaks, zatrzymałyśmy się na aperitivo, bo jest już ta godzina, że Anastazja jest głodna, a my byśmy się chciały czegoś napić.
Grazie.
Grazie. Subito, no mama. Tutaj pamiętajcie, że we Włoszech do spritza czy do aperitivo zawsze podają jakieś przekąski i cin cin, mamusiu. Cin cin.
39.
39, okej, proveremo. Nie mówią.
Ma perché ragazzi è così tanto l'anno?
Fajne, one będą stabilne, mamo. Nie podobają ci się?
No, nie wiem, tak jakoś nie jestem.
Za duże.
Quella lì.
Wstań, zobaczymy, czy ci lata.
No, a me non piace.
Non ti piace?
No, non
Anastazja idzie z wszystkimi zakupami. <laughs> Zakupy zrobione, wracamy do domu. Wróciłam do domu, wykąpałam się i teraz czas na pielęgnację. Przed wielkim wyjściem, jakąś kolacją, staram się zawsze zadbać bardzo dobrze przed makijażem o skórę. Od dawna nie robiłam sobie peelingu enzymatycznego, także dzisiaj przed wyjściem sobie go zrobimy. Makijaż później będzie wyglądał o wiele, wiele lepiej. Użyłam tego Sensum Mare Algo Pure. Pozostawiamy na kilka minut i później nakładamy maseczkę. Zmyłam peeling, spryskujemy twarz, dodajemy witaminki i nakładamy maseczkę i dzisiaj będzie to Sun New Med. Nakładałam tą maseczkę, jak byłam w Łodzi i ona fajnie nawilża. Czekajcie, bo tutaj jest tego płynu dość sporo. Ona jest nasiąknięta. Nałożymy sobie ją na ciałko. Nakładamy.
Maseczka na twarzy jest. Odczekamy 15 minut i później robimy makijaż. No to teraz ściągamy maseczkę i czas na makijaż. Jestem gotowa. Nie było czasu, żeby nagrywać makijaż i włosy. To jest moja stylizacja na dziś, a to jest komplet, który upolowałam dziś w Zarze. Tak naprawdę to jest prezent od mojej mamy. To nie jest do końca mój styl. Czuję się troszkę dziwnie, bo ta bluzeczka krótka, tutaj odkryty brzuch, ale moja córka była zakochana w tej stylizacji i myślę, że na taki wieczór we Włoszech jak najbardziej to odpowiada. Dajcie znać, czy Wam się podoba.
Bello quello lì.
Salmonata marinata al centro, trota salmonata al panino di agrumi con focone.
Sì, te l'hai già fatto vedere quelle 500 volte.
No. A te, tanti auguri a te, tanti auguri a Elisa, tanti auguri a te, tanti auguri a
Applausi.
Grazie.